Równe 56 i płytko. Zostawimy to bez komentarza. Nakrętka. Skaczący sygnał między 50 a 31. Łuska. W końcu jakiś fajny sygnałek. Między 50 a 56. Oby coś fajnego tym razem. Coś tu jest. Yeah. W końcu. Jakiś... Widzicie? W końcu coś innego niż kolejny peniar. Co to jest? Kurczę, nie wiem. Oj. Jeszcze mi zwiała. Tak to jest, jak się telefon trzyma. Oj, przeczyszczę w domu, sprawdzę, nie chcę tego niszczyć, ale sreberko. I na pewno nie angielskie, nie piszę tutaj po angielsku. Zaraz sprawdzę. Trochę ją podczyściłem. Słuchajcie, to jest nie znowu taka stara, 1923. Stan jest jaki jest, troszkę się tutaj rozwala. Gdzież ona znikła mi? O, jest. Patrzcie. Jeden frank z 1923 roku. Takie jeszcze nie mam, więc dzień zrobiony w końcu. W końcu coś.
Z 20 na 51. 77 nawet. Dziwne. O, jest. 66, 52. Mniej więcej tak. Zaraz sprawdzimy. Nie no. Naprawdę jestem zadowolony. Drugi dołek po tym franku. I mam sreberko. Ale skakało strasznie. Nie wiem nawet dlaczego. Dwa razy kopnąłem, wyskoczyło mi. To jest, słuchajcie, George V. Mam już kilka takich, ale i tak się cieszę. W końcu jakieś srebereczko. Do następnego. 49, 52. Jaki piękny sygnał, prawda? Niech zgadnę. Korek od butelki? No nawet nie ma co zgadywać, bo to na pewno będzie korek od butelki. A to oznacza starą popijawę, więc muszę się tu pokręcić dokładniej. No i dobra, tak wyszła ta butelka. A to dawało ten ładny sygnał. Koreczek. Niestety już nie odczytam, co to było. Nie ma na niej nic. Może wy się znacie, ja nie mam pojęcia, co tu mogło być. Pewnie winko. Proszę bardzo. Zostawimy, może ktoś lubi butelki. Teraz czyszczę ten zagajnik, gdzie znalazłem butelkę. To wam jeszcze tylko nagram. Słuchajcie, no jest to srebro, ale zobaczcie, co las robi ze srebrem. Ziemia naokoło, jak znajdziecie, będzie siwa. A tak to wygląda. Jest bardzo łatwo to zniszczyć. I tak naprawdę rzadko kiedy to się da jeszcze odratować. Pokrywa się takim pudrem. Nie wiem, jak się to nazywa. I nawet nie wiem, czy tu coś odczytam. Spróbuję zmienić soczewkę.
Coś tu było, prawda? Korona prawdopodobnie. Tak wychodzą z reguły sześciopansówki królowej Wiktorii. Miała bardzo kiepskie srebro, mi się wydaje. Ale nie musi to być ona, może to być George V, chociaż z reguły George V wychodził pięknie. Zobaczymy. O, zobaczcie mój palec. Nie wiem, czy złapię ostrość. Chyba nie złapię. No coś mnie jest. Zobaczcie. Widzicie, jak brudzi? No cóż, spróbuję wyczyścić, dam wam zdjęcie później, ale marne szanse. Podsumowanie. Zaczynamy od szmalcu. Jakieś nakrętki, pierdółeczki, łuski i kluczyk. I jakaś folia. Ten do wyczyszczenia nadaje głowę uciąć sobie, to będą George i tak dalej. I trzy srebra zrobione. Jedno całkowicie rozwalone, drugi to jest George VI. No i ten frank, który muszę sprawdzić, bo nie wiem, czy to jest srebro, czy to nie jest srebro. No na pewno odróżnia się. Na 100% dobrze zachowanym sreberkiem będzie George V. Ten tutaj. To podejrzewam jest Wiktoria, ale zjadł ją las, więc jest jak jest.